Siemanko widzowie, z tej strony To Nie Majchu, a to jest kolejny odcinek z gry Blockpost. Jeżeli ten filmik będzie wam się podobał, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i co? I jeszcze mam 1983 kile, więc może uda się wbić 2000. Może się uda. Lecimy. Oczywiście wrzucamy granat tam, gdzie najczęściej są snajpy. Dobra, 1-1. No co? A jakiś koleś się tam skitrał. Dobra, to masz granata, nie będzie tak łatwo. Ale go, ale go. Aha. No to fajnie. Aj, killnął mnie, kurczę. To co, no to idziemy na tam troszkę ich. Rzucam tak od dołu tego granata. No. Nie, dobra, ja idę już na snajpę, tutaj o, na górę. Tak być po prostu nie może. Ej, a gdyby nie, to jest chyba zbyt ryzykowne, co ja chcę zrobić, bo chciałem ich tak zajść od tyłu. Nie, my to przegramy. O, co to? Też AK-47 jakieś. Zobaczmy, w jakiej to jest konfiguracji. Aha, to jest z jeszcze laserową taką wiązką. To jest to moje. Ale go, ale go. Nie, nie, musimy działać już tak bardziej obronnie, bo oni i tak włażą na naszą część mapy. Trzeba ściągnąć tego gościa, co tam stoi i tyle. Poszedł? Poszedł.
O, przynajmniej wrzuciłem im tam granata. O, jeden HP im zadało, nie? To jest... No, skąd? Nie, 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 nie. Zobaczymy, co z granatem. Granat nic nie zadał, nie? Nie, nie, nie. Idziemy na spa... Znaczy na kampę. Aha, przynajmniej wyhaczyłem tego gościa tamtego w tym okienku takim wkurzającym. No jak? Ej, a gdyby ich spompić z tamtej strony? Bo jeszcze w sumie nikt chyba tu nie szedł. I teraz przez te takie malutkie okienka można by ich spompić w sumie. Halo. O, tam jest gościu. A stąd? Stąd to nic nie widzę. Dobra, macie granata. I czy jego... Czy on będzie w moim zasięgu? No chyba nie. O, podejdź, podejdź, no właśnie. O, nie. To granata. On 35. Fajnie. No podejdź. No nie. Dobra widzowie, w tym odcinku też będzie wszystko. Jeżeli wam się film podobał, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Dzięki za